Dzień za dniem śledzę swój cień i dziś zatańczyć z nim chcę. Walca tańczę ze śmiercią, znów tańczę ze śmiercią i wiem, że tańczę ze śmiercią po kres.
Punktem wyjścia nie był sam spektakl, tylko to, żeby zebrać na jednej scenie e, takie aktorki. Aktorki, które, z którymi pracowałem całe lata, które bardzo cenię i które faktycznie, z tego co pamiętam, nie pojawiły się nigdy na deskach Teatru Rozrywki razem obok siebie w równoważnych rolach.
No i przede wszystkim mając takie cztery wspaniałe artystki jak Ela Okulska, Maria Meyer, Iza Malik, Alona Szostak, no to obligowało mnie do tego, żeby opowiedzieć inną nieco historię, nie tylko taką pozornie atrakcyjną, ale jednak płaską, czyli o morderczyniach, ale opowiedzieć trochę o nich, o artystkach, które już jakiś czas są na scenie, mają swoje doświadczenia, swoje przemyślenia, swój bagaż wieku, tego nie ukrywamy. Więc to jest też taka przede wszystkim dla mnie opowieść o przemijaniu. Tam są oczywiście też piosenki kilka, które opowiadają o morderczyniach, które fizycznie kogoś zabiły, ale bardziej to jest opowieść o tym, jak my zabijamy nasze emocje, uczucia, jak zabijamy nasze relacje, związki. Bardzo dobrze się reżyseruje, ponieważ one są gotowe. Nie? To nie jest tak, że ja muszę w jakiś sposób wyciągać z nich coś, co tam jest schowane i tak dalej. One mają taki wachlarz możliwości i tak są inspirujące, że to jest po prostu mówienie, a to jest tę stronę, a spróbuj tak i tak dalej. I one natychmiast proponują tak, że moglibyśmy zrobić cztery takie przedstawienia albo i więcej. I w każdym one by jakąś pieśń zinterpretowały na cztery różne sposoby i każdy z sposobów byłby równie intrygujący. Więc to jest raczej taka opowieść o tym, jak my wspólnie ze sobą istniejemy i na scenie, i poza nią.
Po co?
Milchelden to miasteczko małe i bezbarwne. Sąsiedzi chłodnym darzą się szacunkiem. Lecz są tu dni niepokojące, gdy przedwieczorne złote słońce rozpala serce czułym pocałunkiem. Ostrzegam przed niebezpieczeństwem, cytując Biblię z nabożeństwem. Tralala, tralala. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna.
Myślę, że to jest troszeczkę ponadczasowe. Akurat my tutaj wykorzystujemy ich utwory do opowiedzenia historii kobiet, to znaczy, które gdzieś tam są zawsze w przeciągu, nieważne w jakim one danym czasie się znajdują, ale zawsze borykają się z pewnymi problemami, rozterkami, z jakimś bólem i, i ponieważ te teksty są ciemne, ale są ponadczasowe, dotykają bardzo często wnętrza, można tymi utworami absolutnie wypełnić tę wypowiedź tych kobiet.
To są odwieczne problemy dobra i zła, miłości, nienawiści, miłosierdzia. Ja myślę, że my teraz wzięliśmy się, te cztery kobiety, które wyszły na scenę, jakąś, z jakąś misją po prostu, żeby zatrzymać to całe zło, które idzie na świecie. I to nie chodzi tylko o obyczajówkę, która się dzieje za tymi drzwiami naszych domów, tylko ja myślę, że to jest troszeczkę szerzej i ja, ja osobiście uważam, że faceci nie wyrabiają już, że patriarchat po prostu jest przestarzały i kobiety powinny wziąć w swoje ręce na świecie, dosłownie, powinni pójść po swoje.
W każdym z nas siedzi diabeł i nigdy nie wiemy, jaka iskra, jaka ostatnia kropla przelana spowoduje wybuch i nasze inne zachowanie i nie wiemy, co zrobimy. Bo niektóre z nas, bo to przedstawienie dotyczy kobiet, więc niektóre z nas mają świadomość, że mają tego diabła za skórą i go pilnują, żeby on nie wylazł. Ale niektóre myślą sobie, że już takim jestem aniołem, a może się zdarzyć pstryk i to coś, co jest bardzo głęboko ukryte, wyjdzie. Dlatego jestem ostatnią osobą, która potępia em, różne zachowania, a ludzie tak mają, no jak ona się mogła tak zachować?
Może mogła, może coś wywołało taką, a nie inną reakcję.
Myślę, że teatr jest przede wszystkim od tego, żeby poruszać trudne tematy i to jest też punktem wyjścia dla tego typu autorów muzyki, którzy dokładnie takie trudne tematy poruszają. Tego, że każdy z nas no, ma w sobie cząstkę zła.